The night before that class, Jeff had me call in Marley's twin flame.
Wieczorem przed zajęciami Jeff kazał mi wezwać bliźniaczy płomień Marli.
Jeff and Shaleia claimed that they could channel who your true twin flame was.
Twierdzili, że potrafią wywołać twój bliźniaczy płomień, przeprowadzając ceremonię wezwania.
They would do this calling in ceremony, and then you wait around a couple days, and if someone in your life randomly appears and they seem to be a twin flame possibility,
Osoba pojawiająca się w twoim życiu w kolejnych dniach mogła być płomieniem.
We had this big like thing around the table.
Usiedliśmy przy stole w mieszkaniu i wspólnie wezwaliśmy bliźniaczy płomień Marli.
Everyone was there in the Airbnb, and we all called in Marley's twin flame together.
everyone was looking at me.
Wszyscy na mnie patrzyli.
I was like crying, and they were saying things like, are you ready for like the ultimate love of your life?
Płakałam, a oni pytali, czy jestem gotowa na miłość swojego życia.
Like, don't you want what Keely and Colby have?
Nie chcesz tego, co mają Keely i Colby?
In a way, like I had a duty to help her find her like divine person, counterpart, lover, because I had found mine and it was selfish of me not to help her.
Miałam obowiązek pomóc znaleźć jej boskiego kochanka. Ja znalazłam swojego i brak pomocy byłby egoizmem.
Like I really thought I was doing this to, to help her.
Wierzyłam, że jej pomagam.